Firma WOMASZ Edwarda Woźnego zajmuje się projektowaniem, budowaniem i wyposażaniem strzelnic. Wolsztyńska firma uważana jest w branży strzeleckiej za lidera na polskim rynku. Na jej sukces składa się praca całej rodziny. WOMASZ projektuje i wyposaża strzelnice od A do Z, proponując coraz to nowsze rozwiązania technologiczne. Konkuruje z najlepszymi firmami z całej Europy. Edward Woźny jest współautorem sukcesu organizacyjnego Mistrzostw Polski i zawodów okręgowych Polskiego Związku Łowieckiego. Wyposażył około 80% polskich strzelnic myśliwskich, na których padło wiele rekordów Polski. W styczniu tego roku zakończył projekt strzelnicy interaktywnej z programem studyjnym, umożliwiając samodzielne wprowadzanie scenek filmowych do ćwiczeń strzeleckich. Strzelnica wirtualna jest jednym z najbardziej skomplikowanych urządzeń na światowym rynku strzeleckim. Na bazie swoich wieloletnich doświadczeń na zlecenie Bumaru producent z Wolsztyna wykonał prototyp mobilnej strzelnicy kontenerowej, na której pierwszy honorowy strzał oddał we wrześniu ubiegłego roku minister obrony narodowej Bogdan Klich podczas VI Międzynarodowego Salonu Przemysłu Obronnego w Kielcach, jednej z największych i najważniejszych wystaw przemysłu obronnego w Europie. Lista dotychczasowych projektów zrealizowanych przez WOMASZ jest imponująco obszerna. Firma wyposażyła m.in. strzelnicę Ośrodka Przygotowań Olimpijskich Polskiej Federacji Sportu w Szczytnie na trzecie Mistrzostwa Świata w pentatlonie policyjnym, strzelnicę w Poznaniu i Warszawie na ogólnopolskie Spartakiady Młodzieży w strzelectwie sportowym. Wyprodukowała też urządzenia biatlonowe dla Polskiego Związku Strzelectwa Sportowego. Technologię z Wolsztyna zastosowano w strzelnicy Biura Ochrony Rządu w Warszawie. WOMASZ wyposażył kompleksowo strzelnicę Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego w Poznaniu i Centrum Szkolenia Policji w Legionowie, gdzie zgodnie z wymogami komendanta głównego policji zamontował zespół kulochwytu po uprzednim przeprowadzeniu specjalistycznych badań w Wojskowym Instytucie Technicznym Uzbrojenia. Dzięki panu Edwardowi Woźnemu powstały wzorcowe strzelnice wielu komend wojewódzkich i powiatowych policji, Centralnego Ośrodka Szkolenia Służb Więziennych w Kaliszu oraz Centralnego Ośrodka Szkolenia Straży Granicznej w Koszalinie, a ponadto strzelnice szkolne, uczelniane, brackie i służb ochrony oraz osób prywatnych. Na strzelnicach wyposażonych przez WOMASZ nakręcono sceny do filmów M jak Miłość, Ekstradycja, Sfora i Fałszerze, a armata z herbem Wolsztyna stanowiła eksponat do Ogniem i Mieczem i wystrzałem otwierała Mistrzostwa Świata Policji. Życzymy właścicielowi Womaszu, panu Edwardowi Woźnemu, dalszych wystrzałowych pomysłów, które sprawią, że i w tej dziedzinie o Wolsztynie będzie głośno.